Witam Państwa, nazywam się Kononowicz Krzysztof i reklamuję grę Metin dwa. Gra Metin dwa jest grą powyżej dwunastu lat. Ci, którzy nie ukończyli dwunastu lat, nie radzę w nią grać, bo mogą być skutki uboczne takie jak te. W takich razie zachowań proszę o wyłączenie komputera, grozi to zepsuciem komputera lub psychicznym załamaniem. Dzieciak może zaatakować klawiaturą. A oto gracz Metina dwa Andrzej Fedorowicz.
Nazywam się Andrzej Fedorowicz, jestem graczem Metina dwa. Zacząłem grać dwa lata temu jako wojownik, wbiłem jedenaście leveli w rok, potem zacząłem grać szamanka, taki kolega mnie podrywał, ale się nie dałem się poderwać i wbiłem dwadzieścia leveli, potem zagrałem ninją i wbiłem leveli Asura, wbiłem trzydzieści leveli, bo kolega ekspił nocami. Moim zdaniem gra Metin dwa to gra fascynująca, wciągająca fizycznie jak psychicznie. Dziękuję za uwagę.
Na koniec chciałbym wam pokazać grę Metin dwa. Trzymajcie się, grajcie, okradajcie, hakujcie, a oto film o Metko.